Tutaj na pewno będzie stał.
Ale mamy ten tramwaj ze sobą. Zobaczymy tam. A to jest kropka Tatra czy jaka?
Tak?
O, ten co z tyłu jedzie.
Z tyłu to jest y, ten.
Tatrówka? Aha.
Dwójka chyba.
Ja nie wiem, jak to wiesz, szef niech ci tam decyduje.
Panią wysiądę, bo ja widzę, że ludzie są. No, ale w drugą stronę.
Przed światłami was mogę wysadzić! Ktoś się pytał mnie o ten, do czego służy.
Podobna usterka wydarzyła się tak samo takie zatrzymanie z silnikiem na pożegnaniu T sześć w Berlinie. Jak, no tak samo też tak było.
Też tak było? Też puszczali?
Nie, ale tak samo było takie mocne zatrzymanie.
Pisze o nas, dusza na bredzi. Niczego nie można się od niej dowiedzieć. By dialog był pełny, trzeba dusz dwóch.
Na drugą stronę będzie trzeba.
A życia wacik nie da.
O, o, ja, ja witam państwa po lewej stronie mojej. To by dobrze by było, jakby państwo już jakieś pieniążki przygotowali, nie? Bo to Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Ja zaraz tu wysiądę, ja zaraz tu podejdę, ja wszystko zaraz zrobię, wszystko. O, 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 o. A państwo oczywiście na przejściu pobiegną, bo nie chcą się dorzucić do puszki. Oczywiście, bo po co? Po co?
Tylko ostrożnie, tak? Przez torowisko.
Dzień dobry. O, chyba musimy iść, bo następny tramwaj jeździ. A pani co pomyśli? Ta Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy? No ja wiedziałem, że pani ma dobre serce. Ja wiedziałem. Nie. No to dwójka to nami teraz do tramwaju musimy. Dajcie pani serduszko, daj pani serduszko. Nie. Ja już zmykam do tramwaju.
Dziękuję państwu bardzo.
Ale pan w pasku to to tylko sześć złotych. Nie, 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 to słabo. Taki mało hojny, ale coś wrzucił to dobrze i dobre i to, nie? No dobrze, no to pozdrawiamy wszystkich na przystanku Kołłątaja. Jakbyście skakali, to by wam cieplej było, tak szczerze wam powiem. No poskaczcie trochę, wesoły dzień jest, nie? Wielka orkiestra. O, pani w okularach, podskoczy pani? O tak, tak, to pani mówi. Podskoczy pani? Nie? Nie podskoczy pani? Cieplej pani będzie. A, pani się uśmiała.
O Jezu, ale spadłem.
Pozytywne myślenie wszystko odmieni. Nie myśl, że nic dla ciebie nie ma. Nie, nie myśl, że nikt o ciebie się nie troszczy. Nie, nie myśl, że nikt o ciebie nie dba. Nie, nie myśl, że ty jesteś najgorszy.
Pojedziemy i tam staniemy na tym. Na końcowym. Gdzie jest ten ten?
Nie,
Tutaj dyskusja, że...
Gdzie staniemy na, na końcowym. Na przodzie.
Na końcowym.
Na końcowym.
No.
Wszystko odmieni, starczy odrobina nadziei, pozytywne myślenie wszystko odmieni. Myślę o nas, dusza ma bredzi.
Czego nie można się od niej dowiedzieć? Dialog był pełny, trzeba dusz dwóch, a życia bacik nie daje nam tchu. Podobno ptaki upadły jak ludzie, a jednak bliżej są nieba. Siedzę na tyłku z rękami w kieszeniach, a duszy nie tego trzeba.
Dzień dobry Państwu. Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. O, ja widzę, że już Pani ma przygotowane dla nas drobne. Ma Pani dla nas drobne?
O, nie mam niestety.
Nie, no nie.
Skończyło się na ile tu mamy?
Jakby Państwo nam trochę wrzucili, to za darmo byście Państwo jechali.
O, moja mama przyszła.
No dobra, trudno.
Chodźcie, chodźcie.
My to się staramy.
Cześć mamo.
Kto? O, o, jest! O, dziękuję bardzo. Daj Pani serducho.
Tak, dziękujemy serdecznie.
O, ale ja widzę, że Pani elegancka. Gdzie Pani się wybiera? Aha.
Tak,
Jakiś sąsiad Pani w oko wpadł?
No oczywiście, tutaj stojący.
A, wiedziałem.
No proszę, no Kajetana tu Marcina znam, no proszę, sami znajomi, no. A jak wam idzie?
Bardzo dobrze nam idzie. Bardzo dobrze.
No i co, jesteście?
No cieplej, im więcej pieniędzy wrzucają, tym cieplej. No na razie tak średnio, ale będzie gorąco pod koniec.
Jedziemy. Jedzie, no. To łóżkę mi zostaw. Nie, nie ma już tych plakatów? Nie ma, nie ma, skończyło się.
O, dziękuję bardzo panu za piątkę. Dajcie panu serduszko za piątkę.
No dajemy, dajemy.
Tak, dajemy serduszka.
Już przyklejam panu.
O, o, elegancko. O, proszę nagrać pana serduszko.
Tak, zaraz.
Bardzo proszę pani. O, pa, o, państwo z dwójki, dzień dobry państwu. O, pa, pani już przychodzi, ja tu do pani idę, bo Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, a pani ode mnie ucieka. No, nie ma pani dla mnie nawet złotóweczki do puszki? A, wiedziałem. Dajcie dla pani serduszko. Ja wiedziałem, że pani to jest porządny człowiek. Pani dobrze z oczu patrzy. Dwa zło... Serduszko dla pani, szybko. Chodźcie. Halo. Halo, serduszko dla pani. Tak, ty. Tak, ruchy. Raz, raz. Pani z zakupów? Z pracy. A. W niedzielę? No dobrze. Bardzo proszę, dziękuję.
Bo ja mam na kurtce.
O, o. A pani tam w dwójce siedzi, pani czeka, ja już do pani podejdę i wezmę pieniążki. Aha, ja to... Dzień dobry pani. Dzień dobry. Ale pani ładnie dzisiaj wygląda. Ja ostatni raz jak będę... Chyba pan kłamie. Ja kłamię? Czy ja wyglądam na takiego, który kłamie? Wrzuci, wrzuci nam pani, nie? Złotóweczkę, wrzuci nam pani coś do puszki. A pani wrzuci. Wiedziałem, że na zajezdni to porządnie. Proszę.
O, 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 widzicie? To, to się nazywa porządny człowiek. Rozmienię sobie pieniążki, żeby każdemu wrzucić do puszki, a nie. Potem jednemu ktoś rzuci dychę, a potem reszta obrażona chodzi. No. Serduszko pani dajcie. Nie chce pani serduszko. No. Dobrze. Dziękujemy serdecznie. Dobra, idziemy dalej.
Kajetan ma jakieś drobne pieniądze do wrzucenia?
No tak, no mówię. Dzięki.
Dziękujemy bardzo, do widzenia.
Dobrego zbierania! Kwestowania!
No dobra, hej. Jeszcze jakbyśmy stali.
Dwunasta.